Ej, zajumali nam tort. Przecież tu był. To ty zajumałeś tort? Skąd on ma ten tort? Noż, co za chłop. Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was, słuchajcie, u Cassie. O, tak jest, od razu w mikrofon. Dobra, nieważne, witam was w 50. odcinku Cassie, w ostatnim odcinku tego sezonu. Tak jest, wiem, że Cassie już dawno nie było, pytaliście cały czas o Cassie, co się dzieje z Cassie. Ja miałam taki kryzys dotyczący tej serii, jakoś tak miałam już jej dość i musiałam od niej odpocząć. Więc odpoczęłam, wracam. Jak wiecie, przez ten czas na kanale pojawiła się nowa seria, czyli Madi, ale to jest wyzwanie. Tutaj mamy u Cassie taką zwykłą rozgrywkę, luźną rozgrywkę. No i więc dzisiaj jest, słuchajcie, ważny odcinek, bo jest ostatni odcinek sezonu i dzisiaj mamy ślub Vincenta i Klary w końcu. Jak może widzieliście małe urywki z wieczoru panieńsko-kawalerskiego Cassie i Vincenta, bo już nie chciałam tego przedłużać i dawać wam tutaj. Tylko dzisiaj mamy taki już odcinek ze ślubu. Tak, ze ślubu. Także w sumie to będzie ciekawie, wydaje mi się. Także zapraszam was serdecznie do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo cały czas jednak te 60% osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje. Aczkolwiek wbiliśmy 5000 subskrypcji, więc bardzo wam dziękuję. Bardzo mi jest miło, no ale dalej jest to większa liczba osób oglądająca, nie subskrybująca, więc no, dobra, lecimy, słuchajcie, z odcinkiem. W sumie witam was u Cassie, a raczej u Vincenta i u Klary, czyli u naszych nowożeńców. Dziś jest ich wielki dzień, więc tutaj Klara już wstała i idzie sobie zje coś. Słuchaj, zjedz coś. Macie jakieś resztki? Weź resztki. Co ty byś tu chciała? Kup ul, o proszę bardzo. Patrz, chmury z simem, ojej, oj. Dobra, czekajcie, bo ja już im gdzieś zaplanowałam Willow Wedding Church. Aha, dobra, bo ja postawiłam, słuchajcie, teraz przed nagraniem. A czekajcie, a możemy to jakby edytować? Ja bym chciała edytować miejsce ślubu. Dobra, szybko, szybko, Klara, proszę bardzo.
Sobie zaraz zjesz. Vincent, ty co? Ty to musisz się wymyć, musisz się wykąpać, musisz być gotowy, musisz być pachnący, piękny. Idź, skorzystaj sobie szybko. A co ty chcesz z nią? Zachowuj się przyjaźnie. No dobra. I później też weź sobie jakieś resztki. Dzieciaki, jak tam? Tutaj też się myje. O Jezu, jakie tutaj pranie. Cały czas pranie. Wszędzie, słuchajcie, pranie. Robimy cały czas to pranie. O, zepsuła nam się pralka. No świetnie. Po prostu elegancko. No <laughs> wspaniale wręcz. Słuchajcie, harmider, zamieszanie w poranku tym, <laughs> ponieważ no ten wesele to wszystko, na pewno wszyscy są zestresowani, cała rodzina. O, Klara, jak fajnie, na dworzu sobie jesz. No pewnie, że tak jest ładny dzień, ładna pogoda, więc dzisiejszy dzień jest tak wyjątkowy, a ty aż tak śmierdzisz? Matko jedyna, ojej, jeju. Ojej, o tutaj się zepsuł. Vincent, proszę bardzo. I Jan, co byś chciał? No super, okej, <laughs> cieszymy się. O, jak słodko. Tutaj jeszcze <laughs> Vincent i ten jego brzuszek. Co ty chcesz? Zachowuj się przyjaźnie. No to się zachowuj przyjaźnie, słuchaj. Planuj wydarzenia. O, <laughs> o, weź przyjaźnie, na przykład co możesz jej przyjaźnie zrobić? Entuzjazm się wytwarzaniem na przykład. Gdzie ty idziesz? Stój. Tak, porozmawiajcie sobie tu chwilę, pogadajcie. Myślę, że będą musieli, słuchajcie, się wybrać na jakąś taką podróż poślubną czy coś, ale to już, słuchajcie, w kolejnym sezonie, w kolejnym sezonie. Tak, my tutaj... W sumie to była teraz długa przerwa, jeżeli chodzi o ten ostatni odcinek tego sezonu. No i ja tak sobie pomyślałam, że w sumie to zrobię przerwę między dwoma sezonami, ale teraz jak była taka długa już przerwa, więc może ten sezon po prostu się szybciej pojawi niż ja planowałam. Możecie się poobściskiwać. O 16 jest wesele, więc dobra. Co? Idziesz zabawić. Kto dzwoni? No, mamo, dziś jest nasz ślub. Ty się szykuj, kobito, szykuj się, szykuj. A jeżeli chodzi o nasze dzieciaki, znaczy Vincenta i Klary, to oni będą mieli urodziny, ale to ja już tak zrobię, tak jakby właśnie poza nagraniem, już w następnym sezonie oni już będą nastolatkami, w ogóle troszeczkę się myślę, że pozmienia i w ogóle chcę, żeby właśnie trochę to jakby ten czas... O, patrzcie ich, jakie tu słodziaki, o matko, o matko, jakie słodziaki. Chcę zobaczyć nowego mema z Instagramu, może mnie całkiem co... <laughs> No tak, jakby Jenny, okej, spoko. Żarciki, żarciki się trzymają, jej patrzę. <laughs> Zaczynajmy! Tak jest, tak jest. <laughs> No i jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy. Są wszyscy, a gdzie Cassie?
Jest Vivi, dobra. Ale wiesz co, ty to sobie tak, aktywność ci związana... O, no proszę bardzo, ale strój to tak, zmień strój. Załóż ten, o co ci przygotowaliśmy. Vincent, to jest twój strój do tego? Chyba tak. Brooke, no ja wiem. Patrzcie na naszą... O, Klarę. Myślę, że słodko wygląda. No ale dobra, w każdym razie jest Julian, jest tutaj Duke. No ale dobra, jest Vivi, a gdzie jest Jenny?
Gumu.
Gdzie jest Jenny? Gdzie jest Mia?
Snoshi.
Jakby... Chodźcie, chodźcie, Cassie. Więc tak, Boże, jakie wielkie wydarzenie, słuchajcie, wielkie wydarzenie. Zatrudnij pianistę, chodź. A zatrudnij miksologa. Wow, ale tu jest ładnie w ogóle. No dobra. Kurde, przyjdź się alejką, pokrój tort, załóż małżeńską przysięgę małżeńską, pierwszy taniec, puszczaj bańki, taniec na a my mamy tort w ogóle? My nie mamy tortu. Czekaj, Vincent. <laughs> Vincent, leć tu szybko. Czekajcie, gdzie są te torty? Kup tort weselny, chodź, chodź, kup tort. <laughs> Dobrze, że to wszystko jest na miejscu, słuchajcie. Wszystko jest na miejscu. Dobra, wiesz co? Czy pani tutaj gra? Gra. O, <laughs> dobra. Vincent kupuje tort. Czekaj, o, ten ładny. Dobra, to weź ten. Bierz ten tort i chodź. I chodź tutaj. No nie ma za co, nie ma za co. Dobra, ten tort może gdzieś wyjmiemy, słuchajcie, na przykład gdzieś tu. Niech na razie jest. Czy możemy tutaj dać jakąś figurkę weselną, czy coś? Wybierz jako tort na wesele, o. <laughs> Ja cię sunę, ale wznieść toast. Dobra, pan młody najpierw musi. Cassie, w coś ty... <laughs> Matko jedyna, w coś ty się ubrała, halo. Matko, te śluby w Simsach są zawsze takie, no... Takie niezbyt udane, <laughs> mam wrażenie. Dobra, tu nie ma ani muzyki, ani nie ma... Ta pani to gra na tym pianinie, czy nie gra? Nie ma tutaj tego do tańczenia, no ale dobra, nieważne. Tego baristy też coś nie widać, dobra. Powiem wam, że... No dobra, nieważne. Koktajl owocowy, napełni koktajlem. Dobra, zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. Aktywności związane ze ślubem. Zbierz simów, czas na posiłek, niech goście rzucają ryżem może, o. Zbierz w celu obejrzenia wyjścia pary, o. Dobra, chodźcie tutaj. Czy... Aha.
Oh, ba.
No chodźcie. No idź w stronę ołtarza ty. Idź w stronę ołtarza ty.
Steve. Galmu Club.
Pięknie. Ale pani nie. No idziesz? <laughs> Porobimy jakieś zdjęcia. Powiem wam, że takie te śluby to zawsze jest taki harmider, co nie? Dobra, stoi, dobra. I zacznij aktywności związane, zbierz simów cela.
Niech goście tańczą, niech czas na posiłek, proszę zająć miejsca. Tyle się zmieniło i powiem wam, że jest to jakiś taki harmider teraz przez to się, mam wrażenie, że jest jeszcze gorzej, zamieszanie większe niż było przedtem. Chociaż te śluby w Simsach zawsze są jakby trochę jakby problematyczne, bo one nigdy nie wychodzą, ci Simowie zawsze się nam rozchodzą. Tu niby mamy nad nimi większą kontrolę, ale jednak jest więcej tego wszystkiego. No ja nie wiem, powiem wam szczerze. No ale patrzmy to. Dzieje się na naszych oczach, historia się pisze, ślub Vincenta i Klary. W końcu się doczekaliśmy. Myślę, że Cassie jest dumna. Cassie, jesteś tu? Jest Vincent. Jest Kapa. Ojej, jaka dumna mamusia, patrzcie, no. O, a Vincent siedzi, znaczy Julian siedzi tam, tu siedzi Vivi. Dzieciaki. A gdzie jest nasze trzecie dziecko? Jakby czemu ono zostało w domu? Nie został zaproszony, czy jak? Chodź tu, siadaj. Ogólnie jakoś tak mało jest nas, jakoś tak. A gdzie jest Jenny w ogóle? Tam jest Jenny, dobra. Czy tobie się chce siku w tym momencie właśnie? Nie, ale dobra, oglądamy, słuchajcie, dalej, oglądamy dalej, bo już ja nie wiem, czy oni się zaręczyli, znaczy, czy się zaślubili, czy jeszcze się nie zaślubili. Ale jakie tutaj w ogóle, patrzcie, piękne, piękne widoki mają. Ahaha, haha. O, ominęliśmy. <laughs> Dobra, ale teraz Vincent na... O, czyż to nie piękne?
Kuwasa Wadi.
O, tak. Piękne. Tylko bardziej zróbmy zbliżenie, o. No pięknie, słuchajcie, pięknie, pięknie. Jakąś sesję trzeba im zrobić jeszcze. O! Słaby ze mnie ślubny kamerzysta, no ale... Wow! <laughs> Tak jak tutaj Klara przyjęła inicjatywę zdecydowanie. O, to nie słodkie. No słodkie, no. O, jakie serduszko było. Jesteście mężem i żoną. Tylko że wam się nazwisko nie zmienia. Tak. No dobra, i co teraz? A tutaj... Dwoje simów. Strażnik, obrączek. A, no dobra, no to trochę nie ogarnęłam tematu. Kompanii z kwiatami, aha. Okej, to ja nie... A ta idzie z tymi obrączkami teraz. <laughs> No dobra, no.
Trochę jakby nie ogarnęłam, ale dobra, nieważne, nieważne. Ważne, że się kochają, prawda? Dobra, gdzie ten nasz tort jest? Tu jest tort? Nie, to fontanna. Ej, zajumali nam tort. Przecież tu był. Dobra, chodź wznieść, poproś o toast. Cassie, chodź wznieść toast jako matka. Gdzie jest nasz tort? Halo, zajumali nam tort. A, patrzcie. <laughs> Klara, ona jakby od razu idzie na ten. Pić, wypić, wypić. A gdzie jest ten nasz pianista? Miał tu ktoś być. No chodź, wznosicie ten toast? Cassie chyba poszła. Cassie jakaś się zmęczona. Pokrój tort. Jaki tort? Pierwszy taniec. My tutaj nie mamy gdzie tańczyć. Zaraz to naprawimy, słuchajcie. Ta jaka brudna, co jej się stało? Zatańcz pierwszy taniec z Simką Klara. Tak. Tylko włączmy jakąś muzę. No. O. Czemu nie leci muzyka? Leci? Och, jak pięknie. <laughs> No czyż to nie jest urocze, o piękne bardzo. Dobra, pokrój tort, ale tort nam ktoś zajumał, więc... Dobra, myślę, że tutaj możesz sobie o... Aktywność, niech rzucą, niech, a żeby czas na posiłek. O, chodźcie sobie zjeść wszyscy, chodźcie, chodźcie. Pierwszy taniec był, to teraz czas na posiłek. Też powinno być może odwrotnie. Jakie nieogarnięte jest to wesele, to ja nie mam pytań, <laughs> słuchajcie. Ale co tam, ale co tam. Jedz, a ty, Klara, chcesz, a tu jest toaleta gdzieś? Nie ma. <laughs> To nic. Dobra, weź porcję, weź. Dziecko nam tu śpi na tym, o matko. No kurczę, nie mamy tego, wiecie co, nie mamy tego tortu, bo ktoś nam zajumał. Dobra, czas na zdjęcia, słuchajcie, czas na zdjęcia i myślę, że... Czy ty możesz robić zdjęcia? Nie możesz. Musimy kogoś sobie do rodzinki wziąć. Klarze zmieniło się nazwisko, no szok w trampkach. No, ktoś chce kupić nasz obiekt. Dobra, pani Adeline będzie robiła nam zdjęcia. Chodź. A z teściową tu pogadywałaś. Wszystkim się chce siku, bo jakby wszystkim się chce siku, a tutaj nie ma siku. Więc <laughs> no. Dobra, zrobimy tak wam zdjęcie. Pięknie. Mam nadzieję, że ładne zdjęcie nam porobi ta pani. A nie ty. Szkoda właśnie, że tu nie można więcej ludzi robić, że w sensie na przykład trójkę albo czwórkę czy coś takiego. Dobra, i zrób jeszcze grupie dorosłych. Myślę, że na przykład Vincenta z Julianem i Klarze zrobimy z Cassie.
A wiecie, kogo jeszcze mi brakuje? Klary siostry. <laughs> Tak mi się teraz przypomniało, że jeszcze jej nie ma. O, dziewczynom zrobimy takie zdjęcie. Ale ładnie, one wyglądają jak matka z córką trochę. <laughs> Ta Cassie, jaki but, patrzcie, elegancki. Okej, ale właśnie twojej siostry nie ma, tak właśnie ja nie ten. Nie wiem, czemu nie przyszła, raczej była zaproszona. Ale wszystkim, słuchajcie, się chce siku, a tutaj nie ma gdzie sikać. Chyba jakąś toaletę im tu postawię na szybko. Chociaż już się ślub skończył, tak patrzę, bo już druga w nocy już. A tutaj Kate śpi, no tak. Tutaj wszyscy tańczą, słuchajcie. My jeszcze taką szybką sesję zrobiliśmy. Dobra, pani Adeline, gdzie pani jest? Pani odda nam tylko zdjęcia. Odda nam pani zdjęcia i może pani sobie iść. W sensie usuniemy ją z rodziny, o cyk. Ale no powiem wam tak. <laughs> Wesele jak to wesele w Simsach. Jakby to wielki nieogar. Ja nie sprawdziłam tej parceli wcześniej, co tu jest, a czego tutaj nie ma. Więc troszeczkę mój błąd. No ale nic, dobra, wracamy do domu, słuchajcie, wracamy wszyscy do domu, wszyscy są padnięci, wszystkim się chce siku. Tort kupiliśmy, ale gdzieś nam znikł, ktoś nam zajumał po prostu tort, więc no cóż, poradzić mamy. No i wracamy, druga, trzecia w nocy, a my wracamy dopiero z wesela, więc wydaje mi się, tutaj widać, że bardzo udane było wesele. <laughs> Biedna, także no. Jakby ja uwielbiam pamiątki w Simsach, uwielbiam zdjęcia w Simsach Simów, także tutaj nie może zabraknąć zdjęć ze ślubu, także tutaj mamy, słuchajcie, Cassie i Klarę, tu mamy Vincenta i Klarę i tu mamy Vincenta i Juliana. No pięknie, powiem wam, że pięknie, pięknie. Tutaj jest sesja zdjęciowa naszej Klary, jak była w ciąży. Tu mamy naszych dzieciaków świadectwa urodzenia. Tutaj mamy zdjęcie Klary i właśnie Cassie też. Tutaj mamy zdjęcia ze ślubu właśnie Cassie i Juliana, tak. A tutaj jest właśnie Vincent i Vivi, tu też Vincent i Vivi. Tutaj jest Jenny, tu Vincent i Vivi jako dzieci, tu Vincent i Klara jako ich takie jakieś pierwsze spotkanie, no tutaj też Vincent i Vivi, więc powiem wam szczerze, że fajne są takie fotki, ja tam lubię zbierać, dajcie znać, czy wy też. Dobra, ty co? Kładziesz się spać, tak? Kładziesz się spać, no to dobrze, bo już jest 4:50, a oni wszyscy dopiero kładą się spać, a tu w domu jest taki bajzel, że po prostu masakra. Dobra, zaczynają się budzić. A ty jesteś co, głodny? Nie jedz tego popcornu, mama już idzie robić... A czemu się nie kąpiesz? No weź prysznic. Mama idzie już robić jakby śniadanko. No i wziąłeś ten popcorn jednak. Dobra, Vincent, co ty robisz? Vincent, trzeba... A, wziąłeś... To ty zajumałeś tort?
Skąd on ma ten tort? Noż, co za chłop. Dobra, wyczyść. Wyczyść tu kibelek i myślę, że trzeba zrobić pranie. Tylko że te pranie z tą pralką tutaj coś nie tak jest, więc myślę, że napraw. Myślę, że napraw, bo ty jesteś od tego, że powinieneś potrafić to zrobić.
Ebenor Sacramario.
Klara tutaj już robi śniadanie. Tu nam się jeden syn kąpie, drugi głodny. Właśnie dzieciakom musimy zrobić też urodziny. Oni w ogóle tak jakby, o właśnie, we wtorek im i tak wypadają urodziny, więc w sumie to wyjdzie tak, że spoko, <laughs> że akurat powinni mieć urodziny wtedy. No i co, zrobiłaś ten deser? Zrobiłaś. Więc dobra, drugi poziom wykwintnego gotowania. Tylko wiesz co? Weź ty się ubierz w coś, stroje, zmień strój, na przykład to i weź sobie porcję.
Weasel.
No. I widzicie, ile tych ubrań tu wszędzie jest?
Monka.
No, trzeba naprawić tą pralkę. Dobra, ty tutaj zjadasz popcorn, ale wiesz co, zostaw ten popcorn i weź sobie ten deser. A ty też sobie weź deser, chodź. Ty też wstań i też sobie weź. To już 10:30. Dobra. Co? No ja wiem, że tu jest właśnie wszędzie jest brudno. Naprawiłeś? Nie będziesz jadł popcornu. Naprawiłeś? Wyładuj, przenieś. Włóż ubrania do suszarki. Chodź. Włóż ubrania do suszarki, tak jest. Wysusz ubrania. I odzyskaj części, o to na pewno. I zrób pranie, włóż do pralki. Pięknie. Masz pozbierać wszystkie ubrania, bardzo ładnie. I zrobić pranie, bo to już wszystko nam cuchnie. Wiecie, co zrobimy? Zaprosimy całą rodzinkę na takiego grilla, w sensie takie trochę poprawiny. Gdzie ty jesteś? A jesteś, dobra, to ty już jesteś. To ten. To tutaj sobie proszę bardzo zaproś do środka. I tak, zapraszaj, zaproś naszą Cassie, zaproś Juliana, możesz zaprosić Mię, zaproś Jenny.
Sarnu? Yapispark.
A ty zaproś swoją siostrę, gdzie ona jest tu, bo jakby na wesele nie przyszła, to może chociaż na poprawiny przyjdzie.
Oh, Yoyim.
No, <laughs> miejmy nadzieję. Dobra, zaraz zapraszamy tutaj naszych ziomków. Ty zapraszasz? Ty się myjesz, dobra, już, a ty czyścisz, dobra, dobra. Idzie Katie, dobra. Zaraz tu będzie, dobra, kto będzie, to będzie, a <laughs> my tutaj zaczniemy grillować. Grill. Co byśmy mogli tutaj zrobić? Na te pieczone ziemniaki na pewno, kurczak z rożna, hot dogi, hamburgery. Chodź, będziemy robić hamburgery, tylko pozapraszaj wszystkich.
Squaz Nelcher, Lanji Chila, Flint Barovi Sent.
Tak jest. Pozapraszaj wszystkich i chodź robić hamburgery. A ty co? Pogadaj z siostrą, zapytaj, czemu nie było jej na weselu. Niech ci się wytłumaczy, o co miało o co chodzi. <laughs> O co chodzi?
Oh.
Co tu dziś się zatrybiło?
Yeah.
Pocieszaj innych. Chyba.
A może byś zrobiła przy nich wszystkich lekcję jogi, znaczy w sensie z nimi wszystkimi. Myślisz, że ten... Znaczy medytacji, myślisz, że jak to się nazywa? <laughs> Że się na ciebie obrażą? Jak zrobisz? Dobra, Julian. Vincent, dawaj, rób ten. A ty zorganizuj medytację prowadzoną. Tak. No i proszę, dziewczyny sobie będą tak fajnie tutaj medytować w ogrodzie. Rodzinnie medytują. Założycielka rodu tutaj potomkinie, <laughs> a Vincent gotuje. O, zrobił już żarcie, więc zaraz będziemy jeść. Możesz zawołać na posiłek, to dzieciaki przyjdą sobie zjedzą, a ty śmierdzisz, tak? A więc weź prysznic. Weźmiesz prysznic, to... A, dobra, najpierw sobie, no to zjedz. Zjedz, a potem weźmiesz prysznic. A wy jak tam? No pięknie, pięknie dziewczyny. Tutaj skupienie pełną parą. A gdzie jest Julian? Albo coś. Nie ma Juliana? No nic. Może zajęty jest. Dobra, wszyscy poszli, dzieciaki tutaj pokładły się spać. Julian w sumie też, Klara tutaj jeszcze troszeczkę robi porządki, no ale było fajnie, spędzili sobie fajnie tą niedzielę, takie poprawiny po weselu powiedzmy. Zjedli sobie grilla, pomedytowali wspólnie z Klarą, no nie przyszli wszyscy, ale może Julian po prostu miał inne zajęcie, tego nie wiemy. A myślę, że Klara sobie tutaj, ja jej tu włożę z powrotem tutaj do domu, żeby miała w domu. Ale ona w sumie nie jest jeszcze jakoś tak zbytnio zmęczona, więc wyślę ją, żeby sobie stworzyła świecę, bo czemu by nie? Mam jakieś kolory? Nie, blok. No to zrób zwykłą. Ona ogólnie który ma poziom tego wytwarzania? Drugi, więc bardzo słabo, bardzo wolno raczej, bardzo wolno jej to idzie. No ale niech sobie robi te świeczuszki. No i co, słuchajcie, ja będę <laughs> kończyć ten odcinek. O, ktoś... A to Vivi. A, ona się stwierdziła, że u nas jeszcze zostanie i się wykąpie przy okazji. <laughs> Także no. Dobra, słuchajcie, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak wam się podobało. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i to jest ostatni odcinek sezonu, także kolejny odcinek będzie kolejnym sezonem i będzie już jakby powiedzmy, że kolejny odcinek to będzie już tak jakby odcinek, że ileś tam czasu po, czyli tak jakby trochę ja tutaj nadgonię jakby z nimi, trochę zmian powprowadzam, więc musicie mi też dać trochę czasu, zanim ten odcinek się pojawi. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy czekacie na drugi sezon Cassie, czy lubicie tę serię, czy chcecie jej kontynuację w ogóle, bo może jakby też straciliście już zapał i chęci do oglądania tej serii i teraz mamy Maddie, więc może Maddie wam wystarczy. No nie wiem, dajcie znać koniecznie w komentarzu, co wy o tym myślicie, a ja się teraz z wami żegnam. Dzięki wam serdecznie za oglądanie, buziaczki, do usłyszenia, do zobaczenia i pa pa!